Więc witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję, że Państwo znaleźli czas, żeby do nas dołączyć. Tak pokrótce chcieliśmy Państwu dzisiaj pokazać, jak założyć konta dla rodziców, ale zanim to wytłumaczymy jeszcze tak pokrótce, czym jest Operoo. Więc Operoo jest to generalnie platforma, która będzie nam pozwalać zarządzać danymi dzieci, ich kartami na wyjazdy oraz generalnie zgłoszeniami na wyjazdy. Jest to też narzędzie, które nam będzie pozwalać zarządzać biwakami i całą generalnie administracją naszej organizacji. Do tej pory generalnie cała nasza kadra jest zrzucona po Irlandii, więc były trudności z tym związane, dlatego jako zarząd podjęliśmy decyzję o zainwestowaniu w tą platformę, która ma nam to ułatwić, zmniejszyć ilość papierologii i generalnie myślę, że Państwu też ułatwi pracę z nami. Operoo jest używane generalnie dla różnych szkół i organizacji. My zostaliśmy, czy nam zostało polecone generalnie to narzędzie przez naszą organizację, która funkcjonuje w Australii. Używają tego od paru lat generalnie i są zadowoleni i my w tym roku też zaczynamy z tego korzystać, więc mam nadzieję, że Państwo też zrozumieją tą zmianę, chociaż była dość nagła. I jeśli są jakieś pytania, czy jeśli są jakieś wątpliwości, to jest e-mail operoo@zhpie, gdzie można wysłać wszelkie zapytania albo wysłać je do swoich drużynowych, a oni też na pewno Państwu będą w stanie pomóc. A więc wszyscy rodzice, którzy mają dzieci w naszej organizacji, mogą założyć konto dla swoich dzieci. Aby to zrobić, będziemy potrzebować Państwa albo e-mail, albo numer telefonu. Generalnie jeśli dostaniemy oba, są to rzeczy, które wpisujemy do karty uczestnika i potem w razie jakiejś potrzeby kontaktu z Państwem podczas biwaku czy akcji, te dane są dla nas dostępne, żeby móc nawiązać z Państwem kontakt, ale też są nam potrzebne, żeby to konto założyć. Więc jeśli nie dostaliście Państwo takiej informacji, to od drużynowych te informacje powinny do Was dotrzeć. Wiemy, że dla uczestników, którzy dopiero dołączają w tym roku do nas, drużynowi jeszcze nie mieli informacji, więc generalnie od myślę za tydzień będzie stworzony formularz dla wszystkich nowych uczestników w drużynach i wtedy będziemy Państwu też zakładać te konta. Założenie konta jest generalnie bardzo proste. W momencie, kiedy dostaniemy od Państwa dane, dostaniecie Państwo albo maila, jeśli dostaliśmy od Państwa e-mail, jeśli dostaniemy tylko numer telefonu, dostaniecie Państwo SMS-a. E-mail generalnie wygląda w ten sposób. Jest tutaj, zapraszamy do założenia konta, jest tutaj nazwa użytkownika i hasło, lub można kliknąć po prostu sign in. Zostacie przekierowani, żeby stworzyć konto. Tutaj trzeba wpisać to hasło, które jest jednorazowe podane w mailu i wchodzimy, zarejestruj się i w tym momencie zostaniemy poproszeni o to, żeby stworzyć nowe hasło.
Więc tutaj wymyśliłem jakieś hasło. Teraz tak, platforma Operoo oferuje możliwość zmiany języka z angielskiego na polski. Niestety tłumaczenie na język polski jest dość słabe. Jesteśmy w trakcie rozmów z platformą, żeby może to mogli zmienić. Niestety na ten moment nie są w stanie tego zmienić, więc zalecamy, żeby używać jedną platformę w języku angielskim, ponieważ język polski czasami nie ma dobrego przetłumaczenia i może to nie być do końca zrozumiałe, o co tak naprawdę chodzi. Więc zalecamy, aby jednak zostawić to jako język angielski. Klikamy, zgadzamy się na politykę użytkownika i wchodzimy Submit. I w tym momencie jako rodzice będziecie tutaj widzieć swój profil. Profile są tworzone tylko dla rodziców. Uczestnicy nie mają swoich profili. Wszystkie profile i informacje, które tutaj będą przesłane, są kierowane do rodziców, więc na końcu będziemy mówić o aplikacji. Aplikacje są też, aplikacja generalnie do tej platformy jest dla rodziców, nie dla uczestników. Więc w tym momencie do mojego konta jest przypisana jedna osoba, jedno dziecko. Jeśli macie Państwo dwójkę, trójkę dzieci w naszej organizacji, wszystkie te osoby będą tutaj wymienione. Więc teraz, o co platforma mnie prosi, o zweryfikowanie danych dziecka. Można to zrobić przez klikając duży czerwony przycisk tutaj albo u góry zweryfikuj konto dziecka. I w tym momencie to jest karta uczestnika, którą kadra będzie widzieć. O czym Państwo muszą wiedzieć, te informacje, które tutaj Państwo wpisują, są to dane w miarę poufne, bo są to na temat zdrowia dziecka, więc z tymi danymi dostęp do tych danych będą mieli tylko drużynowi albo komendanci akcji. Nie wszystkie osoby w kadrze w jednostce mają do tego dostęp. Jeśli drużynowy z jakiegoś powodu nie będzie mógł wypełniać swoich obowiązków, wtedy będzie inna osoba dopisana, ale generalnie te dane są mocno chronione i nie są dostępne dla wszystkich. Więc w tym momencie co możemy zrobić? Tutaj jest przycisk edytuj, więc jeśli jest z jakiegoś powodu błąd w imieniu, to można zmienić. Prosimy o kliknięcie edytuj i w tym momencie jest imię, numer telefonu i numer domowy, to są numery do dziecka. My tych danych nie zbieramy, więc to można w ogóle pominąć. Prosimy podać o datę urodzenia dziecka. I można wybrać płeć, dajemy zapisz. Kolejny punkt to jest adres. Adresu dzieci również nie zbieramy, nie są te dane nam do niczego potrzebne, więc tutaj, jak widzicie Państwo, nie ma możliwości edytowania. Kolejny punkt to są kontakty i to są kontakty do rodziców. Jeśli mamy kontakt do jednego rodzica, będzie tutaj wymieniony i będzie to kontakt waszego konta. Jeśli jest dwójka rodziców podanych, jak widzicie, te dane nie są dostępne dla drugiego rodzica, więc jeśli z jakiegoś powodu jest na przykład dzielona opieka nad dzieckiem, drugi rodzic nie ma wglądu do danych osobowych rodzica, który również ma dostęp do tego konta. Kolejne to są inne kontakty w razie wypadku, więc jeśli mamy tutaj inne osoby, z którymi się możemy skontaktować, gdyby się coś stało i nie moglibyśmy do Państwa się dodzwonić, to prosimy tutaj o dodanie takich osób jak, nie wiem, babcia, dziadek czy jakiś wujek. Kolejne informacje to są informacje na temat okularów, umiejętności pływania. Pierwsze pytanie jest na temat transfuzji. Tak jak wspominałem, platforma jest generalnie stworzona przez organizację w Australii, więc tutaj transfuzje są dość istotnym elementem działania w Australii. Dla nas nie jest to istotne i mam nadzieję, że nam ta informacja nigdy nie będzie potrzebna. Niemniej jest to pytanie, którego nie mogliśmy usunąć, więc proszę zaznaczyć tak lub nie, jeśli wyrażają Państwo zgodę na transfuzję lub nie. Czy dziecko nosi okulary, czy umie pływać, tutaj mamy do wyboru, czy jest dobrym pływakiem, słabym pływakiem, czy nosi soczewki, czy miał szczepienie. I tutaj jest możliwość zaznaczenia tak, w jakim roku lub jest niewiadome i jaka grupa krwi, tak samo można zaznaczyć, nie wiemy, jeśli jest to niewiadome. Kolejną rzeczą, o którą pyta karta uczestnika, są to wymagania dietetyczne. Jest tutaj dużo elementów, więc jeśli jakakolwiek alergia występuje u dzieci albo nietolerancja pokarmowa, bardzo prosimy zaznaczyć, bardzo nam to potem pomoże w przygotowaniu posiłków na biwakach, obozach, więc jeśli cokolwiek jest na tak, to bardzo prosimy zaznaczyć taką odpowiedź. Platforma nas w tym momencie też znaczy o podanie więcej szczegółów, jeśli zaznaczymy na cokolwiek na tak. Więc załóżmy, że dziecko ma alergię na ryby i na orzeszki. Dajmy zapisz i w tym momencie prosi nas o potwierdzenie, czy faktycznie dziecko ma alergię na ryby i na alergię i na orzeszki. Dalej będziemy mieć dane o innych chorobach. Jeśli jedziemy na dłuższe akcje, takie jak obóz czy na kolonię zuchową, te informacje są nam bardzo potrzebne, ponieważ bierzemy opiekę nad Państwa dzieci przez tak naprawdę zazwyczaj około 2 tygodni, więc bardzo prosimy o uzupełnienie tego dość szczegółowo, jeśli jest taka możliwość, bo te dane są naprawdę przydatne i czasami potrafią dużo zmienić w tym momencie, jak my się przygotowujemy na obozy i jak możemy zaopiekować się waszymi dziećmi, tak? Więc jeśli jest jakaś alergia afilaktyczna albo nieafilaktyczna, to prosimy oznaczyć. I generalnie mam tutaj anoreksję, omdlenia, potem jest diabetes, czyli słowo mi uciekło.
Cukrzyca.
Cukrzyca, dziękuję Kamila. Dokładnie, więc generalnie tu są te rzeczy wymienione. Jeśli mają Państwo problem z przetłumaczeniem tego, to można zmienić ten język na polski albo zapytać kogoś z kadry, czy użyć tłumacza, żeby to uzupełnić. Te dane są tak naprawdę do uzupełnienia raz na rok, ewentualnie jeśli będzie akcja letnia, to prawdopodobnie będziemy Państwa prosić, żeby też te dane sprawdzić, potwierdzić, że nic nie zmieniło w tej kwestii, tak? Jeśli są jeszcze jakieś choroby, które tu nie są wymienione, jest tutaj zakładka inne dolegliwości i w tym momencie to jest dość długa, rozległa lista innych dolegliwości, więc jeśli czują Państwo, że coś, o czymś powinniśmy wiedzieć jako kadra przed wyjazdem, gdzie zabieramy Państwa dzieci, bardzo prosimy o sprawdzenie tej listy, uzupełnienie tego i podanie szczegółów, co powinniśmy zrobić w wypadku, gdy coś się stanie związanego z tą dolegliwością, tak? Więc na przykład można dać, że ma dziecko ADD albo ADHD, tak? I w tym momencie, jeśli wszystko jest uzupełnione, dajemy zapisz.
I kolejnym krokiem jest uzupełnienie danych na temat schorzeń. W tym momencie zaznaczyłem, że dziecko ma alergię i jest to nieanafilaktyczna alergia, więc w tym momencie jest zapytanie, czy jest to średnie, poważne, czy zagrażające życiu. Więc tutaj też bardzo prosimy o uzupełnienie tego w miarę dokładnie, więc jeśli jest alergia mało dotkliwa, możemy tutaj potem podać szczegóły, tak? Więc jeśli dziecko ma jakąś alergię i przyjmuje jakieś leki na to, jeśli ma jakieś konkretne przeciwwskazania, jakieś konkretne alergie, o których powinniśmy wiedzieć, na przykład możemy powiedzieć, że alergia na brzozy i przyjmuje klarytynę czy Zyrtec, czy jakiekolwiek leki tam dziecko przyjmuje związane z alergią, tak? Czy jest potrzebne jakieś lekarstwo? W tym momencie możemy powiedzieć, że tak. Tutaj można podać szczegóły, czy jest to na przykład jedna tabletka na dzień, dwie tabletki na dzień, tabletka wieczorem, czy są takie wziewy, czy wszelkie dane, które powinniśmy powiedzieć. I w tym momencie można też tutaj dodać, jeśli jest to jakieś schorzenie, które wymaga szczególnej opieki, można tutaj dodać jakiś plan, co powinniśmy zrobić jako kadra, gdyby takie schorzenie się nasiliło podczas wyjazdu, tak? I trzeba zaznaczyć, że tak, zgadzam się z tym, co tutaj napisałem. Z jakiegoś powodu się nie zapisało. No, teraz się zapisało. I tak samo z pozostałymi schorzeniami też nas pyta o szczegóły, co powinniśmy wiedzieć jako kadra. I w tym momencie, jeśli wszystko uzupełnione i zgadzają się z Państwem tym, co tu jest zaznaczone, możemy zapisać i zweryfikować. W tym momencie potwierdzają Państwo, że dane, które są tutaj podane, się zgadzają i są kompletne. Proszę o potwierdzenie tego.
I w tym momencie karta dziecka jest uzupełniona. Więc żeby wrócić z powrotem do strony startowej, trzeba kliknąć Home. I w tym momencie Państwo widzą tutaj kartę swojego dziecka. Teraz tak, jeśli zmieniają Państwo swój numer albo swój adres e-mail, można wejść w My Account i Change My Contact Details. Więc jeśli zmieniają się dane kontaktowe, tutaj można po prostu manualnie samemu zmienić. Jeśli mają z tym Państwo problem, można się z nami skontaktować lub przez drużynowego przesłać takie zapytanie, ale najprościej po prostu to samemu zedytować tutaj. Kolejną rzeczą, którą zalecamy Państwu, żeby zrobić, to jest weryfikacja dwustopniowa. Są to jednak dane tutaj dość poniekąd poufne, tak? Są to dane medyczne Państwa dzieci, więc lepiej sobie zabezpieczyć konto dwuetapowym zabezpieczeniem. W tym momencie trzeba sobie zweryfikować swój numer. Dostaną Państwo wtedy SMS-a, który trzeba podać kod potwierdzający, że ten numer, który tu jest podany, jest Państwa numerem i w tym momencie można włączyć zatwierdzanie logowania dwuetapowe, które za każdym razem, kiedy Państwo będą logować, będą Państwo dostawać SMS-a potwierdzającego, że Państwo to jest akurat, są rodzicami tego konta czy opiekunami tego konta i nikt się Państwu nie próbuje włamać. Więc generalnie tworzenie konta wygląda w ten sposób. Jeśli jest tutaj więcej dzieci dodanych, dla każdego z dziecka trzeba te dane uzupełnić. Jeśli uważają Państwo, że coś się zmieniło, jakaś dodatkowa choroba doszła do dziecka, czy jakaś alergia została zaleczona, to można tutaj w każdym momencie wejść w View i edytować te dane tutaj, więc jeśli coś się zmienia, to bardzo prosimy o pilnowanie, żeby te karty były na bieżąco, że tak powiem, prowadzone i jeśli coś się zmienia, to o zmienianie tego. Tak mówię, te karty będą raz na rok, system będzie Państwa prosić raz na rok, żeby te karty sprawdzać. Przed obozem prawdopodobnie, jeśli dziecko będzie jechało, też będzie taka prośba do Państwa kierowana, ale tak mówię, na bieżąco, jeśli coś dochodzi, to prosimy to dodawać. Jeśli chodzi o zgłoszenia na biwak, tak, więc w tym momencie konto już jest stworzone. Jeśli w tym momencie drużynowy zabiera dzieci na biwak, to dostaną Państwo powiadomienie mailem oraz tutaj będzie dodana do tej zakładki karta. Więc w tym momencie ja muszę tutaj wysłać sobie jako drużynowy zgłoszenie.
Jeśli sobie odświeżę tą stronę tutaj, to w tym momencie jeśli drużynowy wysyła zgłoszenia na biwak, to w tym momencie Państwo dostaną powiadomienia, że są dwa formularze do wypełnienia. Jeśli mają Państwo dwójkę dzieci i tych formularzy tutaj będzie więcej, można kliknąć na e-forms i w tym momencie będą to tylko te formy przypisane do konkretnego dziecka, a nie będzie ich tutaj wtedy na przykład 5, tylko będą po prostu dwa dla jednego dziecka i trzy dla drugiego. Uzupełnić formy można przez klikając Respond tutaj albo wchodząc w e-forms i klikając Respond tutaj na konkretną formę. Jeśli chodzi o biwaki, forma wygląda w ten sposób, że na początku będzie jakaś wiadomość do Państwa od rodziców. Tutaj w tym momencie jest zapytanie od kadry, czy są jakieś dodatkowe specjalne wymagania, które można tutaj podać. Generalnie te formy są edytowalne, więc za każdym razem generalnie drużynowy wybiera, czy są jakieś dodatkowe pytania, czy potrzeba jakiejś dodatkowej informacji od Państwa. Jeśli nie ma, to generalnie ta forma będzie bardzo prosta i krótka. Więc możemy powiedzieć, że nie mamy żadnych dodatkowych wymagań. Dziecko potrzebuje koszulkę XL i w tym momencie zapytanie, czy wyrażają Państwo zgodę. Jeśli tak, to trzeba kliknąć tak, akceptuję i tutaj się podpisać. Można zrobić to myszką, albo jeśli zainstalują Państwo aplikację, to można wtedy to zrobić na telefonie. Ewentualnie jeśli Państwo się nie akceptują, nie chcą Państwo wysłać dziecko na ten biwak, to można po prostu zaznaczyć decline i w tym momencie drużynowy też dostaje informację, że nie są Państwo zainteresowani, żeby dziecko jechało, tak? A nie będzie to zostawione jako po prostu otwarta aplikacja o wyjazd dziecka, tak? Jeśli wszystko się zgadza, klikamy Submit Response. W tym momencie tutaj jest informacja, którą drużynowy dostaje, że, czy komenda akcji, że jest to zgłoszenie przyjęte. Jeśli chcą Państwo zmienić cokolwiek w tej, to można kliknąć Change Response. Jeśli nie, to można wrócić klikając Back. I w tym widzą Państwo, że tutaj zbliżający biwak jest tutaj podany. Tu jest odpowiedź, którą Państwo wysłali. Jeśli chcą Państwo, to można kliknąć View Response i zobaczyć, co zostało zatwierdzone. W tym momencie, jeśli jest dwójka rodziców wpisanych do konta, jeden rodzic wyrazi zgodę, a drugi chciałby zobaczyć, na co zgoda była wyrażona, to można zawsze kliknąć i sprawdzić, co było tutaj wysłane. Tak samo tutaj będą mieli Państwo kalendarz zbliżających się akcji, więc jeśli są dwie czy trzy akcje dla różnych dzieci, to w tym momencie tutaj będą mieli Państwo kalendarz. Jeśli chodzi o tutaj drugą formę, którą dostaliśmy, w tym roku wprowadzamy możliwość płatności kartą. Nie będzie to możliwość, która będzie do każdego biwaku, każdego wyjazdu. Będzie to możliwość tylko tak naprawdę dla dużych akcji organizowanych przez Hufiec, czy jeśli będą jakieś zloty hufca, jakieś szkolenia hufcowe, czy prawdopodobnie będą to też akcje hal czy kolonia zuchowa. Będzie w tym momencie możliwość robienia płatności kartą. Więc w tym momencie tutaj w formie będzie podane, jaką kwotę trzeba zapłacić i w tym momencie można kliknąć Pay with Card.
W tym momencie dostaniemy informację, proszę podać dane karty i zapłać 50 euro. W tym momencie płatność jest tutaj 50 euro. I jeśli byłoby taki wiwat, to dalej na samym końcu będzie zapytanie, czy akceptujemy i chcemy wysłać dziecko. Jeśli chcemy, no klikamy accept i jak widać, za pierwszym razem musimy wprowadzić nasz podpis, potem generalnie aplikacja pamięta nasz podpis, jeśli chcemy go zmienić, można kliknąć clear i podpisać się jeszcze raz, jeśli się nam podpis zmieni. I jeśli jesteśmy zadowoleni z tym, co tu jest podane, klikamy Submit Response. W tym momencie nie będę w stanie tego zrobić, ponieważ nie dokonałem płatności, ale mogę zostawić Save for Later i w tym momencie będę mieć zapisane to, co uzupełniłem i będę mógł dokończyć tego w późniejszym czasie. I generalnie to wygląda w ten sposób. Ostatnią rzeczą, którą chciałbym Państwu powiedzieć, to tak jak wspominałem wcześniej, jest aplikacja Operoo. Generalnie do tej platformy jest dostęp przez przeglądarkę, tak jak dostali Państwo maila, tam jest link. Najprościej używać tego jednak na komputerze czy na telefonie przez przeglądarkę, ale jeśli Państwo preferują, jest możliwość zainstalowania aplikacji, nie jest to wymagane, ale jest taka możliwość, więc jeśli chcą Państwo, to jest taka opcja. Jeszcze jedna ostatnia rzecz, którą chciałem powiedzieć, tak jak mówiłem, jeśli mają Państwo dwójkę, trójkę dzieci w naszej organizacji, wszystkie te dzieci powinny być przypisane do jednego waszego konta. Jeśli dostali Państwo więcej niż jeden e-mail z możliwością zalogowania się, to prosimy dać znać, w tym momencie my to poprawimy i po prostu dopiszemy te dzieci do tego jednego konta. Nie ma potrzeby zakładania trzech kont dla trójki dzieci.